Cześć, jestem na działeczce u babci. Z tego, że pada deszcz, pokażę wam nerfa na wodę. Tutaj jest butelka, nie ma spustu i trzeba samemu pompować. Najfajniejsze jest to, że można przykręcić butelkę dwulitrową. Ta z kompletu jest dla mnie za mała. Teraz odkręcam. Chcesz być mokrym? Mam już butelkę dwulitrową. Będzie ciężko, taka napełniona. Sprawdzimy zasięg. Pójdę na osiem metrów, sprawdzimy, czy trafi. Na pudełku było napisane, że siedem i pół metra. To chyba jest prawda. Zobaczcie sami. Dla mnie jest tu taki minus, że nie można z niego za bardzo szybko strzelać. Jeszcze taki, że on ma na dole tutaj dziurkę. Przez tą dziurkę wylatuje woda. Ale jak bijemy bitwę na wodę, to i tak już jesteśmy mokrzy, więc mokrzy bardziej możemy być. Nie wiem, po co jest ten drugi uchwyt, jak i tak musisz o tak pompować. To już chyba wszystkie minusy dla mnie. Raczej służy do zabawy na dworze, ponieważ ma bardzo duży zasięg i jeszcze jest taki plus, że możemy podkręcać duże butelki. Jeśli Wam się podobał mój filmik, to łapki w górę. Za co? I subskrybujcie mój kanał, bo niedługo nowe filmiki. Wow! Kwiatki. Kwiatki. Ja. Cześć.